W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Drodzy wierni, słowa Chrystusa z dzisiejszej Ewangelii, które mówią o tym, że jeżeli nie zobaczymy cudów, nie uwierzymy, zdają się nie obowiązywać w przypadku historii tegoż właśnie dworzanina. Zobaczmy, że jego wiara jest rzeczywiście czymś niezwykłym. Wczujmy się w tę sytuację. Człowiek, którego syn właściwie umiera. Dobrze wiemy, a jeżeli nie wiemy tego sami z siebie, bo mało kto przeżył z nas tak ekstremalną sytuację, ale możemy sobie wyobrazić, co czuje kochający ojciec, którego syn umiera, w jakiej desperacji znajduje się taki człowiek. Właściwie jest w stanie on uczepić się każdego środka. Wszystko, co tylko może przynieść ratunek, staje się wtedy jakąś atrakcyjną możliwością. Mówimy przecież, że tonący chwyta się brzytwy. Ale raczej nie chodzi tutaj dokładnie o to. Jeżeli Pismo Święte mówi wyraźnie dzisiaj, że on uwierzył na samo słowo Chrystusa, że poszedł chętnie do domu, znaczy, że musiało być coś więcej niż tylko uczepienie się jakiejś ostatniej możliwości. Na zasadzie, że co mi szkodzi, pójdę i sprawdzę, jaki jest stan mojego dziecka. Wyobraźmy sobie taką sytuację, która właśnie miała tutaj miejsce, która została opisana, mianowicie ów ojciec prosi Chrystusa o to, żeby przyszedł do jego domu i właściwie można powiedzieć, Chrystus się wcale na to nie zgadza, bo wcale nie mówi, że owszem, przyjdę, ale mówi, żeby ojciec poszedł do domu, bo jego syn jest żywy. Właściwie ciężko jest nam sobie to wyobrazić, ale myślę, że każdy z nas w takiej sytuacji w pierwszej chwili pomyślałby, że jego prośba została jakoś w taki subtelny sposób odrzucona, albo że to jest jakiś rodzaj żartu. To tak mniej więcej można by traktować. Oczywiście on musiał naprawdę bardzo mocno uwierzyć, skoro w takiej sytuacji zdecydował się jednak wrócić. Ale w takim razie jak wytłumaczyć to ostatnie zdanie, że wtedy, kiedy ojciec przekonał się, o której godzinie puściła gorączkę jego syna, wówczas napisane jest, że wtedy uwierzył on i jego rodzina, i cały jego dom. To, że jego dom uwierzył, jest rzeczą oczywistą, bo cały jego dom, jego domownicy w tym właśnie momencie dopiero zorientowali się, Że Chrystus jest tym czynnikiem, który spowodował uzdrowienie. Ale jeżeli chodzi o owego ojca, dlaczego jest jakby dwukrotnie wspomniane to uwierzenie? Dlaczego z jednej strony uwierzył według Pisma Świętego na samym początku, wykazując się zresztą rzeczywiście wiarą heroiczną właściwie, ogromną wiarą, ale z drugiej strony jest napisane dopiero na końcu, kiedy zobaczył efekty, kiedy właśnie doświadczył cudu. Tak jakby właśnie te słowa tutaj się jednak i do tego dworzanina odnosiły. Jeżeli nie zobaczycie cudów, nie uwierzycie. Musimy jednak, drodzy wierni, pamiętać o tym, że rzeczywistość wiary jest rzeczywistością dość skomplikowaną. Że owszem, pod pewnymi względami można mieć wiarę albo jej nie mieć całkowicie, nie można jej stracić tylko częściowo, na przykład wtedy, kiedy odrzucamy jakąś prawdę wiary, wtedy tracimy wiarę całkowicie. Jeżeli odrzucimy wiarę co do jakiegoś najmniejszego artykułu, to wcale nie znaczy, że ciągle mamy wiarę co do pozostałych, bo wtedy już wiary w ogóle nie mamy. Dlatego, że odrzuciliśmy autorytet Boga, który nam się poprzez Kościół Święty objawił. Wobec tego rzeczywiście nie jesteśmy wtedy w stanie powiedzieć o sobie, że jesteśmy ludźmi wierzącymi. Ale z drugiej strony nasza wiara może być większa lub mniejsza, może być lepiej i gorzej ugruntowana. Większa czy mniejsza, to znowu to jest kwestia pewnego rodzaju wzrostu w cnocie, który dokonuje się dzięki zjednoczeniu z Bogiem. To jest jakby jeden obszar wzrastania naszej wiary, ale jest jeszcze ten drugi obszar, o którym się mówi raczej rzadko. Można powiedzieć, że chodzi o utworzenie pewnego fundamentu rozumowego, pewnego naturalnego fundamentu, na którym wiara może spoczywać i może jakby czuć się bezpieczna, może wzrastać dzięki temu, że jest ugruntowana na tym, co jest naturalne. Można powiedzieć, że to jest właśnie sytuacja owego urzędnika i ojca. Człowieka, który rzeczywiście dzięki Bożej łasce uwierzył w to, że ten cud się dokona. Ale w momencie, kiedy zobaczył, kiedy na własne oczy zobaczył i poznał, że jest w tym właśnie momencie, kiedy słowa zostały Chrystusa wypowiedziane, jego syn odzyskał zdrowie, więc że jest jakaś bardzo wyjątkowa koincydencja, jakieś wyjątkowe zestawienie tych dwóch faktów. To jest coś, co stanowi pewne racje rozumowe dla wiary. Dokładnie tak właśnie Kościół katolicki pojmuje relacje między wiarą i rozumem i tak właśnie traktuje rozum i wszystkie jego racje jako coś, co ma wiarę wzmacniać. Nie w tym sensie, żeby mogło coś dodać do Bożych słów, że mogłoby jakby przydać autorytetu boskim słowom, bo cóż może rozum ludzki dodać do tego, co Bóg potrafi powiedzieć. I do tego autorytetu, którym się On cieszy, skoro jest On niezmienny, skoro jest On bezbłędny, skoro jest On właśnie tym, który jest jedyny nieomylny. Ale tutaj chodzi o danie pewnego racjonalnego fundamentu dla dogmatów wiary. To jest to, co Kościół katolicki bardzo mocno podkreślał, co bardzo szanował Dopiero to rewolucjoniści, właśnie ci z jednej strony protestanci, a w czasach współczesnych moderniści, cały ten nurt posoborowy też niestety dokonują tego zamachu. Do tego stopnia, że dziedzina teologii, apologetyka, która zajmuje się niczym innym jak właśnie dawaniem pewnego naturalnego, rozumowego fundamentu pod prawdy wiary, jest przecież dzisiaj dyscypliną praktycznie właściwie nieistniejącą. Co do nazwy, zmieniono nazwę na teologię taka, teraz to się nazywa fundamentalna, która właściwie nie tyle ma dawać argumenty za prawdziwością wiary, tylko zresztą w sposób przewrotny ma pokazywać, że inne wiary, inne wyznania, inne religie również mają taki fundament, że właściwie nie ma wielkiej różnicy, czyli jest jakieś uzasadnienie dla ekumenizmu, a nie dla prawdziwości wiary katolickiej. Próbuje się uzasadniać prawdę i fałsz na tym samym poziomie. Tak mniej więcej to teraz wygląda. Apologetyka, a więc nic innego jak ukazanie tego, że prawda katolicka jest rzeczywiście prawdą, prawdą objawioną, ale jednak prawdą przekraczającą wszystko. Wobec tego apologetyka nie jest w stanie prawd katolickich udowodnić. Są przecież, jak już wiemy, ale to trzeba często podkreślać, są pewne prawdy objawione, które wykraczają poza możliwości rozumu, jakiegokolwiek stworzonego. Prawda o Trójcy Świętej, prawda o wcieleniu. Rozum natomiast może dać tutaj pewnego rodzaju obronę tym prawdom. To znaczy może pokazać, że Kościół katolicki niczego sprzecznego z rozumem nie daje do wierzenia, że nie ma żadnej sprzeczności w mówieniu o tym, że są trzy osoby i one mają wszystkie jedną boską naturę, że nie jest to sprzeczne z rozumem. Wykracza to poza niego, ale nie jest to z nim sprzeczne. Tak samo jeżeli chodzi o prawdę o wcieleniu. Nie ma tu żadnego absurdu, nie ma żadnej sprzeczności, którą rozważanie intelektualne mogłoby wykluczyć, ale jest wielka tajemnica. Co do innych natomiast praw, to jest ta harmonia jeszcze jakby głębsza, bo jeżeli chodzi o prawdę o tym, że istnieje Bóg, że jest On sprawiedliwy, że jest On pełen dobra, pełen mądrości i tak dalej, te wszystkie rzeczy, które z jednej strony zostały nam faktycznie objawione, a z drugiej strony mogą być, chociaż z niemałym trudem, ale jednak poznane przez nasz umysł, nawet ten skażony grzechem pierworodnym, to tutaj jeszcze bardziej uwidacznia się owa harmonia, jeszcze w większym stopniu rozum może dać pewnego rodzaju podłożę dla cnoty wiary. Oczywiście w żaden sposób nie zastępuje jej. W żaden sposób, dlatego że znowu Wierzy się w innego Boga niż tego, o którym się wie, że jest. Bo filozof, który potrafi rzeczywiście dowody na istnienie Boga przeprowadzić, on wie, że jest Bóg, który jest autorem natury. Ten natomiast, kto wierzy w Boga, on wierzy w Boga, który jest również autorem łaski, który zaprasza nas do swojego nadprzyrodzonego życia. To jest coś, co jest czymś więcej. A więc mamy cały czas pewnego rodzaju wykraczanie tego, co jest poza to, co jest naturalne, co jest rozumowe. Rozum nigdy nie ma i nie może wejść w miejsce wiary, ale ma właśnie jej służyć. Ma stanowić dla niej solidny fundament. I to jest bardzo istotne, bo żyjemy w czasach, kiedy raczej przeważają tendencje fideistyczne. Kiedy się próbuje twierdzić, że rozum to jakoś przeszkadza wierze, że najlepiej jakby go w ogóle nie było. Po prostu uwierzyć i w ogóle przestać myśleć. A z drugiej strony w pierwotnym chrześcijaństwie przez kilka pierwszych wieków wskutek silnego oparcia teologii na filozofii platońskiej była, co ciekawe, tendencja zupełnie odwrotna. Żeby traktować wiarę katolicką jako rodzaj jakiejś filozofii, jakiegoś światopoglądu racjonalnego. Do tego stopnia, że pod wpływem tej filozofii, to jeszcze w średniowieczu było widoczne, że próbowano nawet udowadniać prawdy wiary. Właśnie te, które przekraczają ludzkie możliwości rozumowe, nie tylko ludzkie. Właśnie prawdę o Trójcy Przenajświętszej próbowano nawet jakoś udowodnić. A możemy podać tylko pewnego rodzaju argumenty, które świadczą o tym, że to jest prawdą, które nas naprowadzają na prawdę i przede wszystkim właśnie te, które pokazują, że nie jest to niczym sprzecznym. Ale nie możemy tego udowodnić. A nawet te, które możemy udowodnić, to jakby udowadniamy z innej perspektywy niż ta, którą nam daje wiara katolicka. Więc widać, że cały czas to, co jest objawione, przekracza to, co jest naturalne. Ale jednak jest pewnym istotnym fundamentem dla wiary nadprzyrodzonej właśnie nasz naturalny rozum. I tak jak w przypadku cnót moralnych widać nic innego jak taką bardzo ścisłą harmonię, bo z jednej strony mamy przecież cnoty w tych samych nazwach, cnoty kardynalne, które są cnotami nabytymi, które zdobywamy przez powtarzanie pewnych czynności, przez taki solidny trening nad naszą osobowością, naszym charakterem, ale z drugiej strony są one wzmacniane i są podnoszone przez cnoty o tych samych nazwach, kardynalne też tak samo, ale cnoty wlane, cnoty będące skutkiem zjednoczenia z Bogiem, które przychodzą do nas jakby z góry i które działają mocą już tych cnót przez nas jakoś wytworzonych, wypracowanych. I w ten sposób ta harmonia jest bardzo widoczna. Ktoś, kto nie jest człowiekiem dobrze jakoś jakoś wytrenowanym, jeżeli chodzi o cnoty nabyte, nie jest w stanie zrobić odpowiedniego użytku z tych cnót, które przychodzą do niego wskutek zjednoczenia z Bogiem. I podobnie jest trochę w przypadku cnót boskich, chociaż one nie mają właśnie swojego takiego naturalnego odpowiednika. Nie ma przecież żadnej jakby naturalnej, nabytej wiary, czy nadziei, czy miłości. One są tylko i wyłącznie boskie. One są tylko i wyłącznie właśnie wlane, są czymś, co bezpośrednio od Boga przychodzi, co nie jest w nas wytwarzane wskutek naszej aktywności. Ale tutaj rolę tego fundamentu pełni właśnie nasz rozum. Pełni właśnie nasza inteligencja, nasza wiedza i nasza mądrość, przez którą jesteśmy z Bogiem jakoś zjednoczeni, ponieważ On jest przecież autorem wszelkiej prawdy. Bo przecież On jest właśnie u podstaw wszystkiego i kiedy nasz rozum próbuje się wznosić do Boga, to wówczas staje się też pewnego rodzaju fundamentem dla Bożej łaski, pod warunkiem wszakże, że nie popadamy w jakiś rodzaj pychy, że nie próbujemy jakoś zamknąć Boga w świecie naszych wyobrażeń, bo wtedy popełniamy bardzo ciężki grzech, grzech naturalizmu. Zobaczmy, że apostoł w dzisiejszym liście bardzo, bardzo świadomie i bardzo mocno nas zachęca do tego, abyśmy właśnie jako mądrzy wyzyskiwali czas, żebyśmy postępowali z uwagą, żebyśmy właśnie byli tymi, którzy rozumieją, jaka jest wola Boża. Jaki jest sens tych słów? Żebyśmy się napełniali Duchem Świętym, wygłaszając psalmy, hymny i pieśni duchowe. To jest nic innego jak ukazanie jeszcze tego drugiego elementu wzmacniania naszej wiary. Bo pierwsze właśnie polega na tym, wzmacnianie wiary polega na dawaniu tego solidnego fundamentu naturalnego. A to oznacza studiowanie, to oznacza poznawanie, czy to historii Kościoła, czy to właśnie dzieł apologetycznych, tego wszystkiego, czy filozofii, tego wszystkiego, co właśnie stanowi ten fundament dla naszej wiary, ale to jest tylko i wyłącznie ten fundament, na którym ona bazuje. Ale jest jeszcze właśnie ten drugi obszar wzrastania naszej wiary. Tylko że tutaj już to właściwie łaska w nas sprawia ten wzrost. I zjednoczenie z Bogiem, dlatego właśnie apostoł mówi o tym, żebyśmy się napełniali Duchem Świętym. Abyśmy przebywali blisko Boga, a to wygłaszanie psalmów, hymnów i pieśni duchowych to jest nic innego, jak można powiedzieć, konsekwencja naszego zjednoczenia. Zjednoczenia, które się dokonuje przez modlitwę przede wszystkim. Modlitwa, która powinna być jakby duszą naszego całego życia. Nie znaczy to, że musimy w każdym momencie jakoś modlić się w sposób przez zjednoczenie naszych myśli, czy przez jakieś słowa, bo nie jesteśmy w stanie tego jako ludzie robić. Poza tym przez kilka godzin musimy spać, musimy wypoczywać. Mamy wiele obowiązków, które bezpośrednio nie da się ich jakoś bezpośrednio powiązać z modlitwą w takim sensie, abyśmy modlili się jakby całym sobą. To dopiero w niebie będzie możliwe, że cała nasza wola i cały nasz umysł będzie całkowicie wypełniony Bogiem. Tutaj na ziemi jest to niemożliwe.
Nawet dla tych, którzy ze względu na swój stan, w którym się znajdują, mają rzeczywiście bardzo wiele czasu, kilka godzin dziennie na modlitwę. Jeżeli jesteśmy ludźmi świeckimi, mającymi swoje obowiązki, oczywiste, że nie możemy Bogu tyle czasu poświęcić jakby bezpośrednio, ale zawsze możemy pośrednio poświęcić Mu czas. Możemy poświęcić Mu cały nasz dzień, ofiarować, łącząc się z Matką Najświętszą, prosząc przez ręce Matki Bożej o potrzebne łaski, o potrzebne pomoce do tego, aby wypełniać wolę Bożą, aby być blisko Boga, przede wszystkim naszym umysłem. Od tego jakby wszystko się zaczyna. Nasz umysł jest najwyżej w hierarchii naszych naturalnych własnych łask, które mamy od Boga, wskutek tego, że jesteśmy ludźmi, właśnie umysł jest. Dlatego mamy się napełniać Duchem Świętym. To wszystko jest jakby kwestia naszego intelektu. To upijanie się winem to nie tylko chodzi o dosłowne nadużywanie trunków, ale to jest upijanie się winem, to jest również, można powiedzieć, metafora tego wszystkiego, co w dzisiejszych czasach jest tak bardzo niebezpieczne, czyli napełnianie się tymi wszystkimi obrazami, zamiast myślami, zamiast ideami, właśnie obrazami, jakimiś zmysłowymi, to znaczy tymi, które są nie w sensie jakiejś nieprzyzwoitości, tylko zmysłowymi w sensie właśnie tego, że są one częścią naszej tej zwierzęcej natury. Chodzi o poznanie naszymi zmysłami, które wypełnia całkowicie człowieka. Widać, zwłaszcza w przypadku młodzieży, jak bardzo narażony jest człowiek, taki zwłaszcza młody, właśnie na przesiąknięcie tymi obrazami. Już nie ma czasu na myślenie, już nie ma czasu na to, żeby analizować rzeczywistość. Jak wtedy można dojść do Boga, który jest pierwszym poruszycielem, ale który jest duchowy, którego nie widać. Wtedy właśnie człowiek nie może się rozwinąć. Wtedy właśnie człowiek zostaje jakby ciągle dzieckiem na poziomie swojego ducha. To napełnianie się Duchem Świętym to jednak nie jest tylko troska o to, żebyśmy się rozwijali jako ludzie, jako istoty rozumne, ale to jest właśnie troska o to, żebyśmy przebywali z Bogiem. Żeby ciągle gdzieś mieć z tyłu głowy przeświadczenie o tym, że każda chwila mojego życia powinna być ostatecznie przeznaczona dla Boga. Mogę przecież to jakoś ofiarować Bogu. Nawet jeżeli pełnię w tym momencie akurat ważne zadania i nie mogę z Bogiem cały czas rozmawiać, mogę gdzieś mieć z tyłu głowy taką właśnie myśl, że to wszystko ma być dla Boga, że chcę z Bogiem być zjednoczony. I wtedy rzeczywiście cnota wiary będzie w nas wzrastała, będzie pobudzał nas Duch Święty do tego, żebyśmy odmawiali chociażby te akty wiary, nadziei, miłości, żebyśmy się zajmowali co jakiś czas chociażby przeczytaniem jednego zdania z Ewangelii, nie jako czegoś, co jest jakimś takim ciężkim, jakimś jarzmem, które trzeba znosić, ale staje się wtedy rzeczywiście czymś, co jest lekkie i co jest słodkie. Staje się rzeczywiście czymś, co jest jakby pokarmem dla naszej duszy, bo ona potrzebuje pokarmu. Modlimy się przecież w modlitwie Ojcze Nasz o to, żeby codziennie Pan Bóg dawał nam pokarm. A przecież tym pokarmem w pierwszej kolejności to nawet nie jest ten pokarm dla naszego ciała. I to jest oczywiście też pokarm eucharystyczny, ale również tym pokarmem jest Jego wola, tym pokarmem jest to Słowo, które stało się ciałem, Jezus Chrystus. Tym pokarmem jest właśnie to wszystko, co Pan Bóg nam objawił.
To jest właśnie ten pokarm, którym mamy się karmić. Nasza dusza ma być tym wypełniona. Jeżeli tak będzie, to wtedy wypełnianie woli Bożej będzie czymś bardzo łatwym i lekkim, bo ten strumień Bożych łask będzie rzeczywiście intensywny. Wtedy rzeczywiście będziemy napełnieni Duchem Świętym. Wtedy rzeczywiście nasza wiara będzie coraz mocniejsza, aż dojdzie do tego momentu heroiczności, kiedy będziemy w stanie uwierzyć nawet w te rzeczy najtrudniejsze. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.